Grabowski.
Szanowni Państwo, ja tutaj chciałbym na początek podziękować pani przewodniczącej Komisji Polityki Senioralnej za to jej aktywność, tak, bo dzięki, dzięki tej komisji mamy możliwość zadawania różnych pytań i dopytywania o różne rzeczy właśnie ważne dla seniorów. I tutaj cieszę się bardzo, że, że w tej komisji właśnie jest przewodnicząca z opozycji, która organizuje taką komisję. I rzeczywiście wczoraj mieliśmy Komisję Polityki Senioralnej, na której ja również zadałem pytania do pani minister, która no nie potrafiła na nie odpowiedzieć do końca. Zadałem pytania kwestii samorządowców. Czy były prowadzone konsultacje z samorządowcami? Podobno takowe były. Z jakimi samorządowcami, z jakimi jednostkami samorządu terytorialnego? Ile tych konsultacji było z samorządowcami? No niestety pani minister nie odpowiedziała mi na te, na te pytania. Pytaliśmy wiele, wiele różnych bardzo ciekawych kwestii o bonie senioralnym, bo wczoraj był ten temat, myślę, bardzo, bardzo istotny i no niestety pani minister nie potrafiła do końca udzielić nam rzeczowych, rzeczowych informacji. Dzisiaj samorządowcy, ja mówię też o samorządowcach, nie są przygotowani, nie mają żadnych informacji, jak ma się to odbywać, na jakich zasadach i, i, i w jakim to ma iść kierunku. Dlatego my cały czas intensywnie w Komisji Polityki Senioralnej dopytujemy i staramy się pracować na tym, co jest. A jest niewiele, dlatego ja też zadałem jedno konkretne pytanie. Czy w ogóle ten program w tej kadencji zostanie zrealizowany, ten bon senioralny, bo seniorzy na to czekają, seniorzy na to też gdzieś tam zasługują. I nawet na to pytanie, tak czy nie, pani minister nie odpowiedziała. Dlatego powinniśmy o to zabiegać, walczyć, dopytywać i myślę, że tutaj jeszcze raz chylę czoła dla pani przewodniczącej, bo warto, warto, presja ma sens i myślę, że, że tutaj my jako opozycja również jesteśmy przygotowani na to, żeby, żeby ten rząd trzynastego grudnia rozliczać z ich obietnic. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę pani.